Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Auto Krytyk. Motoryzacyjnie pozdrawiam wszystkich sympatyków, subskrybentów, widzów, fanów kanału Auto Krytyk. Dzisiaj kolejny odcinek poradnikowy o suwach do 30 tysięcy, najlepszych, najmniej awaryjnych, bezusterkowych. Myślę, że dosyć ciekawy odcinek, aczkolwiek obniżając budżet, to już jest chyba taka dolna granica, mi się wydaje, w przypadku SUV-ów, dlatego że ceny używanych samochodów poszły do góry i obniżając jeszcze bardziej wymogi gdzieś tam do 20 tysięcy, myślę, że taki odcinek już specjalnie sensu nie ma, choć gdzieś tam się jeszcze jakieś tam pojedyncze egzemplarze znajdą różnych modeli. Myślę, że granica 30 tysięcy, tak jak tutaj w tym odcinku, jest dosyć dobrą granicą. No i warto gdzieś tam omówić te auta. Będzie to kilka SUV-ów, gdzieś tam modele się będą powtarzać, gdzieś tam z poprzednich odcinków oczywiście to będą auta bardziej wiekowe, także zaczynajmy. Tutaj też, jak się domyślacie, zapewne w przypadku SUV-ów gdzieś tam będą królować auta głównie gdzieś tam azjatyckie, japońskie, koreańskie, także w pierwszej kolejności zaczniemy może od tutaj Suzuki Grand Vitara drugiej generacji od 2005 do 2014 roku. Tutaj jest dosyć spore auto, takie trochę też gdzieś tam zmierzające w kierunku aut terenowych oczywiście, bardziej uterenowione, możliwość napędu na cztery koła. Plusem na pewno jest bardzo trwały, solidny model dzięki ramie, reduktorowi w niektórych wersjach bardzo dobrze sobie radzi w terenie. Dosyć prosta mechanika, silniki benzynowe wytrzymałe, bezawaryjne, zarówno dwulitrowe, jak i 2.4. Te silniki są dosyć dobre, także nadają się do instalacji gazowej, aczkolwiek tutaj opinie są różne. Na co zwrócić uwagę? Przede wszystkim na korozję niestety, czyli nadwozia, podwozia, zawieszenia, ramy, to dokładnie trzeba sprawdzić. Oczywiście spalanie będzie też spore, wartości 10-12 litrów średnio nie powinno nikogo dziwić. Gdzieś tam w mieście nawet może być więcej, do 15 litrów, także tutaj pamiętajmy, że będzie to dosyć ciężki też samochód, szczególnie z napędami. Także takie spalanie musimy być na to przygotowani. Kolejnym takim SUV-em do 30 tysięcy wartym uwagi na pewno jest Toyota RAV4 trzeciej generacji, gdzieś tam model oferowany od 2006 do 2012 roku. Dosyć dobra opinia o niezawodności, jak nie bardzo dobra, szczególnie w przypadku silników benzynowych 2.0 VVTi.
Przestronne wnętrze, duży bagażnik. Tutaj na co zwrócić uwagę? No też tak jak i w przypadku poprzednika, niestety na korozję, czyli układ podwozie, nadwozie, wszelkie elementy naprawiane blacharsko-lakiernicze, to wszystko niestety będzie nam korodować prędzej czy później i takie auto powinniśmy, jeżeli jest w dobrym stanie, to je dobrze zabezpieczyć antykorozyjnie, nawet samemu. Polecam tutaj oczywiście woski przezroczyste czy bursztynowe. Tutaj dodatkowo trzeba mieć świadomość, że te samochody też już będą dosyć wiekowe. Najstarsze egzemplarze zmierzające gdzieś tam w kierunku 20 lat, młodsze w kierunku 15 lat. Tutaj też taka uwaga, że te samochody trzymają wartość, cenę, także tutaj będziemy musieli zazwyczaj więcej niż w przypadku konkurencji dołożyć pieniędzy. Kolejnym takim autem z SUV-ów do 30 tysięcy Mitsubishi ASX, oferowane od 2010 roku. Tutaj silnik 1.6 MIVEC, najczęściej występujący. Najmłodszy, jeden z najmłodszych gdzieś w tym zestawieniu SUV-ów, w miarę nowoczesny. Tutaj na pewno trzeba sobie zdać sprawę, że dla niektórych osiągi będą dosyć słabe, aczkolwiek sam silnik jest dosyć oszczędny. W tej cenie gdzieś tam egzemplarze z początkowych lat produkcji będziemy w stanie kupić. Tutaj też warto zwrócić niestety też na korozję, szczególnie podwozia. Widziałem kilka egzemplarzy, oglądałem, sprawdzałem gdzieś tam przed kupnem i niestety większość miała już zaawansowaną korozję podwozia niestety, nawet w przypadku dosyć młodych egzemplarzy. Kolejnym takim autem <laughs> wartym uwagi, SUV-em do 30 tysięcy jest Honda CR-V trzeciej generacji, gdzieś tam produkowana do 2012 roku. Warto zwrócić uwagę też na egzemplarze poliftingowe, aczkolwiek w tej cenie będziemy mieli dosyć słaby wybór tych egzemplarzy. Polecane silniki dwulitrówka 2.0 i VTEC. Bardzo wysoka niezawodność, solidna mechanika, przestronne, wygodne wnętrze, dosyć małe spalanie, dobre osiągi silników i VTEC. Myślę, że tutaj kupując, wybierając taki model Hondy CR-V będą użytkownicy zadowoleni. Kolejnym takim samochodem tutaj też w przypadku Hondy CR-V oczywiście trzeba zwrócić uwagę też na korozję podwozia, nadwozia, dokładnie sprawdzić działanie wszystkich elementów, także wyposażenia.
Kolejnym modelem jest Kia Sportage drugiej generacji oraz Hyundai Tucson, gdzieś tam modele bliźniacze do 2010 roku produkowane, proste, trwałe konstrukcje, łatwo dostępne, dosyć niskie ceny części zamiennych, jednostki benzynowe polecane dwulitrowe, niektóre diesle także CRDI, aczkolwiek tutaj w przypadku diesli, ja ogólnie w przypadku większości aut polecam raczej silniki benzynowe, bo kupując używanego diesla niestety bardzo często 80-90% są to auta wyeksploatowane z dużym wkładem już na start, z możliwymi drogimi usterkami układu zasilania, wtryskiwaczy, turbosprężarki, osprzętu itd., itd. Także tutaj też warto zwrócić uwagę na to, kupując takie auto też oczywiście na korozję. Kolejnym takim wyborem, myślę, że dosyć ciekawym ze względu na dosyć niski wiek i konkurencyjne ceny jest Dacia Duster pierwszej generacji. Tutaj produkowana do 2017 roku. Także znajdziemy modele poliftingowe. Dosyć najmłodsze auto w zestawieniu będzie, dosyć także bezawaryjne, ale pamiętajmy o dosyć prostej i budżetowej konstrukcji. Tanie naprawy, małe spalanie, dostępny napęd na 4 koła, także tutaj polecam silnik 1.6, 16-zaworowy, dosyć dobrze znosi instalację gazową starego typu, także tutaj będziemy na pewno na to zadowoleni. Dużo egzemplarzy krajowych, bezwypadkowych, gdzieś tam od właściciela prywatnego możliwość znalezienia takiego auta. To wszystko jest bardzo dużym plusem na dzisiejszym rynku aut używanych, czyli Dacia Duster na pewno będzie jednym z lepszych wyborów. Tutaj dosyć dobre zabezpieczenie antykorozyjne podwozia, gdzieś tam też powinniśmy zwrócić uwagę na nadwozie, czy nie ma gdzieś tam początków przy progach, nadkolach, gdzieś tam korozji, szczególnie w autach powypadkowych. No i jednym z ostatnich tutaj SUV-ów takich do 30 tysięcy Nissan Qashqai pierwszej generacji, produkowane gdzieś tam do 2013 roku. Warto poszukać egzemplarzy poliftingowych od 2009 roku. Tutaj polecam silnik 1.6 16-zaworowy, gdyż dwulitrówki mają problem niestety z blokiem, głowicą, spalaniem oleju, z zaworami, także tutaj nie polecam tego dwulitrowego silnika. Tutaj też opinia o tym silniku na przestrzeni lat się zmieniła, także na gorszą polecam silnik 1.6. Możemy znaleźć egzemplarze z fabryczną instalacją gazową, gdzieś tam też sprowadzane. Ja kilka takich egzemplarzy, jeden czy dwa pamiętam, oglądałem, aczkolwiek tutaj musimy być przygotowani na dosyć duże przebiegi tych aut z instalacjami gazowymi.
Tutaj na pewno jest też wysoki dostępność części. Auto jest na pograniczu SUV-ów, crossoverów. Dosyć dobrze też wykończone, szczególnie w wersje poliftingowe. Także jak najbardziej Nissan Qashqai pierwszej generacji możemy polecić. No i podsumowując, na co warto zwrócić uwagę w tym? Przede wszystkim na korozję nadwozia, podwozia, wszelkie elementy naprawiane blacharsko-lakiernicze, szpachlowane, to wszystko niestety będzie powodować nam przyspieszoną korozję, szczególnie gdzie w środowisku gdzieś tam zasolonym czy wilgotnym, gdzie auto będzie stało na dworze, będzie parkowane w terenach gdzieś tam górzystych, to szybko może nam zdegradować taki samochód korozyjnie. Warto takie auto oczywiście dokładnie sprawdzić pod tym względem przed kupnem i cały samochód, wszelkie wyposażenie. Jeżeli auta mają SUV-y, automatyczne skrzynie czy napędy na cztery koła, to wszystko też trzeba zrobić dokładną diagnostykę komputerową tych elementów. Mało jest warsztatów, które się w tym specjalizuje, szczególnie w przypadku gdzieś tam diagnostyki komputerowej. To muszą być to osoby, które gdzieś tam z doświadczeniem, które wiedzą, co sprawdzić w danym modelu, żeby nie wtopić po prostu. Odradzam silniki diesla w tym budżecie, gdyż mogą się okazać większą wtopą. Często też oczywiście dany egzemplarz ma felerne silniki, tak jak w przypadku Dustera, na przykład silniki 1.2 TCE odradzam. Tylko silnik 1.6 16-zaworowy benzyniak będzie najlepszym wyborem tutaj. Także wszystkie te samochody były omówione gdzieś tam przeze mnie na kanale, tak samo silniki w poszczególnych egzemplarzach tych SUV-ów, także zachęcam do przejrzenia kanału Autokrytyk. Tutaj także poszczególne egzemplarze, poszczególne modele też tych SUV-ów też były omówione. Także myślę, że temat został w miarę wyczerpany. I to by było na tyle w takim odcinku o SUV-ach do 30 tysięcy. Tutaj też królują oczywiście japońskie, koreańskie samochody, ale choćby taki model jak Dacia Duster także się pojawia. Jeden z lepszych wyborów także ze względu na choćby duża ilość egzemplarzy krajowych, bezwypadkowych i gdzieś tam też w rozsądnej cenie samochód też z instalacją gazową, dobrze znoszący silnik, także myślę, że to też będzie jeden z lepszych wyborów w tym budżecie, oprócz aut oczywiście japońskich, koreańskich. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, subskrybujcie kanał Autokrytyk, podbijajcie filmy, udostępniajcie kanał i filmy. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia do następnego odcinka, pozdrawiam.